Bohater dzisiejszego odcinka ma szczególne miejsce w moim serduszku. I chociaż nie jest to moje ulubione danie, to bardzo mocno kojarzy mi się z moją babcią, jeszcze bardziej z moją mamą i smakowało nim moje dzieciństwo.
Innymi słowy, zapraszamy do Królestwa Agaty. Ja się nazywam Maciek.
Ja mam na imię Agata
Jesteśmy niekoniecznie o menu.
i zapraszamy na pierogi.
Znajdujemy się w Legionowie pod Warszawą, przy ulicy Jagiellońskiej dziewięć B. W jednym T, T, D.
D. D. D.
Jagiellońskiej dziewięć D. W jednym z pawilonów blisko centrum Legionowa. I tam właśnie znajduje się pierogarnia.
Nazywa się Poklejone Kluchy. Podają tutaj Państwo przede wszystkim pierogi, ale kluchy w postaci leniwych, kopytek, kartaczy też się pojawiają. Jest bardzo domowo, co też mnie napawa optymizmem, bo no jest to taki, pan nam od razu powiedział na wstępie, że, że tak, że jest domowo, że oni stawiają na, tak, na to gadanie z gośćmi, znaczy zaczepianie mniej lub bardziej. Tu się wszyscy znają, bo tutaj non-stop ktoś wchodzi, wychodzi i wszyscy są no niemalże po imieniu ze sobą. Mhm.
Osiedlowy lokal, nastawiony jednak na sprzedaż e, zakupowanych rzeczy, więc w razie czego można e, po zjedzeniu wziąć pod pachę kilka dodatkowych paczek i zajadać się nimi w domu, chociaż w samej sali znajduje się kilka stolików i na pewno piętnaście dwadzieścia osób mogłoby tutaj równocześnie jeść.
Mhm. Mhm.
Klasycznego menu w formie papierowej zwyczajnie tutaj nie ma.
To menu się zmienia. Z tego, co widziałam, to na stronie po prostu codziennie pojawia się oferta tego, co można dzisiaj sobie zamówić. Ludzie przychodzą, zamawiają. Ja się denerwuję, ponieważ em, moje oczekiwania wobec pierogów są bardzo wysokie. Ja tych pierogów nie jadam na mieście za bardzo. I to chyba z tego powodu, że po prostu mo, moja mama i moja babcia, szczególnie mama, postawiły bardzo wysoko poprzeczkę. I nie jest to moje wyłącznie zdanie. To jest zdanie wszystkich znajomych moich, bliższych i dalszych, którzy mieli przyjemność spożywać pierogi mojej mamy Ewy. U nas pierogi robi się w ilościach hurtowych, płaci się nimi u dentysty, robi się na święta w prezentach urodzinowych. Przed świętami jest niemalże manufaktura tych pierogów w domu. Jest to też rodzaj takiego towarzyskiego spotkania. Także jest, jest to da, dla mnie bardzo zawsze takie, no tak, emocjonalne i sentymentalne wydarzenie.
Agata zdradziła mi przed programem, że ma bardzo dużo pytań, więc czekam. Hit me.
No dobrze, na, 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 łatwe na początek.
Dobrze, niech będzie łatwo.
Skąd się wzięły pierogi?
Skąd się wzięły pierogi? No akurat tutaj wiadomo, podobno wzięły się z Chinów.
Z Chinów.
<laughs> Tak, z Chinów się, z Chinów pochodzą.
Hmm?
Stamtąd dotarły pierwsze legendy związane z tym, że ludzie w północnej części Chin cierpieli na odmrożenia. Przyjechał pewien mędrzec, ten mędrzec zrobił pierogi, które przypominały kształtem ludzkie uszy i te uszy po zjedzeniu tak smakowały i tak rozgrzewały, że mieszkańcy byli szczęśliwi, a znachor, czy tam badacz, czy filozof na wieki wieków, Zhang Zhongjing,
Zhang Zhongjing.
Misa called Jar Jar Binks. Misa your humble servant.
na wieki wieków zapadł w ludzkiej pamięci.
Kolejne proste pytanie. Dzisiaj będą proste pytania.
Tak?
Jakbyś miał zdefiniować pieroga, co jest, czym jest pieróg w ogóle?
Pieróg, e, pieróg to ciasto i farsz po prostu.
Mhm.
Naj, najprostsza mhm. definicja. Są pierożki na cieście takim, śmakim, owakim, są farsze takie, śmakie, owakie.
Mhm.
E, Więc, więc tutaj nie zawężałbym już bardziej tej, tej definicji.
Mhm. Właśnie to, co jest moim zdaniem taką super cechą pieroga, że tam możesz walnąć, możesz to ciasto zrobić z każdej mąki i można do środka wrzucić absolutnie wszystko. No bo nie ma, ja sobie myślałam o tym, co byś musiał takiego powiedzieć a propos nadziw- najdziwniejszy farsz, jaki jest w pierogach.
Tak jest.
Nie ma czegoś takiego, tam może cukierki możesz tam wrzucić, możesz tam wrzucić e, rybę, chociaż akurat właśnie mam coś takiego, że pierogi z rybą to jest dla mnie takie dosyć kontrowersyjne połączenie, ale nie niemożliwe.
Okej, wędzona ryba, serek, twaróg, jakiś e, ser typu greckiego, dlaczego nie?
Nie?
Da, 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 dałoby radę.
Tak, tak.
Oczywiście rzadko chyba się zdarza, ale się zdarza. Jakie warunki twoim zdaniem powinno spełniać ciasto pierożane?
Aha. Nie może być, to jest w ogóle sztuka zrobienie dobrego ciasta, bo tych przepisów jest mnóstwo, niby tak mało składników,
Mhm.
Dzień dobry. Ciasto na pierogi powinno być miękkie i elastyczne, delikatne, ale na tyle wytrzymałe, aby można je było nadziać dowolnym farszem.
ale tak, jedne gospodynie dają jajko, inne nie dają. Moja mama krzyczy, nie żadnego jajka, bo będzie twarde. Natomiast na przykład wybitni kucharze, kucharze, znaczy wybitni, w sensie tacy, co tak dopieszczają te ciasta, dodają tylko żółtko, bo to żółtko, żółtko wiąże strukturę, a przy tym daje fajny kolor, bo białko jest czymś, co utwardza. Czyli jajko tak lub nie. Mąka na pewno też odpowiednia. Ja się na tych mąkach nie znam, ale to tam musi być tak chyba czterysta pięćdziesiąt, pięćset, żeby też nie była zbyt drobno zmielona.
Jasne.
Ciasto nie może być za grube, bo to jest najgorsze, co może być, grube ciasto, ale z drugiej strony jak jest cienkie ciasto, to ci się wypierdzieli cały farsz ze środka. Więc też to ciasto musi być wyczuwalne, więc proporcja między ciastem a farszem jest bardzo ważna.
Pierogi są w zasadzie wszędzie, to znaczy Istnieją i w Indiach pod postacią samosów, i w Chinach pod postacią dim sumów, i tam dziesięciu innych pierożków, i gdzieś empanadas się znajdują, i nasze pierogi, i pielmieni, i tysiąc jeszcze innych rzeczy są w Hiszpanii, są we Włoszech, różnego rodzaju ravioli, nie ravioli.
Mhm. Ja wiem, coś, z Australia nie ma pierogów.
No ale, ale, ale te twoje. Australia nie ma pierogów, no być może nie ma.
Tak, sprawdziłam, znaczy oni jedzą orientalne, ale nie mają swoich takich, swo, swojego dania piero, pierożonego.
Tradycyjnych. Okej.
Nie mają swojego pieroga. Dobrze, no to jeszcze pozostańmy ciutkę w historii.
Mhm.
Yy, nazwa pieroga. Dlaczego pieróg nazywa się pierogiem?
Wiesz co, yy, mamy już na swoim koncie odcinek yy, bałkański dotyczący biesiady, więc tego właśnie dotyczy słowo pieróg.
Mhm.
To jest związane z biesiadowaniem, z siedzeniem i zajadaniem się pysznymi, yy, nafutrowanymi smakiem yy, płachtami ciasta. W ten sposób.
To nie wygrałeś w tym konkursie, ponieważ pir, czyli to ciasto, yy, rodzaj takiego odświętnego ciasta.
O, nie wygrałem.
To się jakoś rytualne, no jakieś takie ciasto, które się podawało na święta, więc ten polski czy tam słowiański pieróg był y, formą świętowania i na różne święta były różne pierogi. Na przykład miałeś kurniki, to są takie duże pierogi podawane w czasie wesela y, i tam był wytrawny farsze, ale właśnie był, musiał być mięso skóry. Były na przykład knysze, to tak jak teraz na przykład we Wrocławiu można na dworcu zjeść słynną knyszę, to w, da- w dawnych czasach podawano knysze w formie takiego okrągłego pierożka żałobnego. Na stypie mogłeś zjeść knysze.
Mhm.
Były koladki na przykład, to były pierogi podawane z okazji solarnego święta, kolady na początku roku, no i cała masa regionalnych pierogów. Przez to, że mi się bardzo te pierogi kojarzą domowo, to poza domem raczej z barem mlecznym.
Mhm.
I teraz pytanie, czy pierogi i... Znaczy mogą być, ja wiem, że są, ale ekskluzywna restauracja i pierogi. Masz jakiekolwiek takie skojarzenie? Czy to jest tak danie wpisane w polską, staropolską kuchnię, że już fine diningowo niekoniecznie?
Nie widzę problemu z pierogiem szeroko rozumianym w restauracji fine diningowej. Jakaś gyoza nasycona czymś tam, infuzowana jeszcze czymś innym.
Gyoza, ale polskie, polski pieróg?
Ale polski pieróg faktycznie, faktycznie byłoby ciężko, chociaż kurczę, tam musiałoby się zacząć coś dziać po rozkrojeniu tego.
Coś wypływać, jakiś dym albo inna.
tego. No, mówimy o jakiejś molekularnej. Ja bardziej mówię o zapachu, bardziej mówię o niebanalnym połączeniu smaków albo śmiesznej zawartości właśnie w formie jakiegoś płynu gęstego, czy tam mniej gęstego.
Mhm.
Nie wiem, strzelam w tej chwili i szyję.
Aha.
Mhm.
Jednak jest to swojskie jadło, tak? Czego by tam nie napakować do środka, czy jest to, to czy czego by nie pakować? Właśnie z jednej strony nie pakuje się tam wysokiej klasy składników, tak? Nie, nie pakuje polędwicy wołowej do pierogów na przykład, czy wagyu, czy kawioru.
Mhm.
Co jest?
Ze śląskimi.
Ze śląskimi.
Co nie znaczy, że, że nie można tego tam władować, tylko jakby to trochę przeczy idei tego pieroga, który jest takim pokarmem bardzo codziennym, można powiedzieć. O, twoja zupka przyszła.
E, tak. Czy to już?
Tak, tak, my tutaj improwizujemy mocno.
Można oczywiście, tak. Tak, tradycyjnie.
Super, wielkie dzięki.
Bardzo panu dziękujemy.
Ale fajne kluchy.
O, jeszcze narzędzia. Fajnie.
Tak, super. O.
Fajnie.
Poza tym właśnie, że pierogi i kluchy, to jeszcze jest, są zawsze jakieś zupki. I tutaj zamówił Maciek sobie rosół.
Mhm.
Pan bardzo pochwalił wybór tego rosołu i widzę, że słusznie, choćby z tego powodu, że kluchy są domowe. I to też mi się z moją babcią kojarzy, bo moja babcia robiła kluski.
Mhm. I tak wyglądały?
Tak, takie właśnie krzywe.
Aha. Takie krzywe, rozumiem. No dobrze. U mnie prababcia robiła kluski i wyglądały jak,
Robaczki.
jak bardzo cienkie wykałaczki. Były tak krojone. Pyszne były. Pyszne były. Zupełnie nie, po prostu zupełnie nie wyglądały jak kupne.
O rosołku jeszcze powiedz.
Tak. Rosół z gęsi. I to czuć. I to smakuje bardzo dobrze. Jest, jest delikatny i ewidentnie gąskowy. A to, że kluski są takie grubiańskie kluski, dodaje tylko.
Tak, taka chamska klucha. Mhm. Jest delikatniusi.
No tak, ale ma ten aromat gąskowy.
Mhm. Na stole poza rosołkiem są pierogi z gęsiną. Z wody prawdopodobnie i okraszone cebulką i suróweczką. To też jest taki sposób podania. U mnie w domu się nie jadło. Nie jadło z surówką, ale też to jest fajne, bo to tak odświeża pierożka też.
Mhm.
No i powiem tak, na pierwsze, na pierwsze wrażenie, że mama Ewy, no jest to poziom mamy Ewy.
Tak, ja już przekrajewając to ciasto zauważyłem, że, że ono jest naprawdę bardzo dobre i spełnia te wymogi, o których wspomniałaś, czyli ono jest cienkie, ono jest sprężyste, ono się fajnie rozkrawa.
Mhm.
To są takie głupoty, ale, ale, ale jeżeli kto, ale jeżeli Polak to mówi, no to wiadomo, że wiadomo, że wie o, o co chodzi.
No nie głupoty, to jest...
Mamy, mamy nadzieję przynajmniej takie.
Wjechał też kartacz.
Mhm.
To jest inne ciasto, nie? Bardziej takie chyba z mąką ziemniaczaną. Jezu, nie znam się na kartaczach, zaraz mnie wszyscy, ale piszcie, poprawiajcie mnie, jak mówię źle. Ja to sobie sprawdzę pewnie w domu.
Dobrze, czy to smaczne jest?
Mhm.
A no właśnie. Więc tu o to chodzi, żeby było smaczne. A co w tym jest smacznego?
Lubię konsystencję tego dania.
Mhm.
O, i to jest ciekawe, bo na przykład mm, o ile w pierogach lubię, lubię jak to ciasto jest cienkie, no to tutaj ciasta jest bardzo dużo, ale ono jest bardzo takie miękkie, puchate, mokre, polane jakimś tłuszczykiem.
Mhm. Mhm.
Jest smak. Mogłam mieć samo to ciasto tutaj na przykład.
Mhm.
Bo samo ciasto na pierogi, no to ono nie działa, jeżeli nie ma dobrego farszu w środku.
No jest też bardziej chropowate, nie?
Mhm.
Takie nie, nie, nie gładkie.
Wyobraź sobie sytuację. Ty, godzina i składniki do pierogów. Ile byś zrobiła?
Składniki, ale od, od zagniatania ciasta zero.
Wszystko masz. Wszystko masz.
A że mam już przygotowane ciasto i farsz.
Masz wszystko przygotowane i zaczynasz lepić pierogi.
Mm.
Ile byś zrobiła?
No, z... Czekaj, no jeden, jakbym tak zapierdzielała, to mogłabym pod stówę ukleić.
No tak, tak. Pod stówę, okej.
Pod stówę mogłabym.
Jak myślisz, jaki jest rekord?
No pewnie dużo więcej.
No dużo więcej, ale spróbuj strzelić. Jakiś rząd wielkości więcej. Jak jest?
Tak, nie, spokojnie, super, dzięki.
Bardzo nam to... O, super. Jak myślisz, ile?
Rekord? No z pięćset.
Z pięćset, okej, no dobrze, to się pomyliłaś o połowę, bo ponad tysiąc, tysiąc sześćdziesiąt sześć. Kilka lat temu, chyba w dwa tysiące dziewiętnastym roku, rekord ulepienia pierogów przez godzinę.
Ciężko mi to sobie wyobrazić.
Bardzo ciężko mi sobie wyobrazić, bardzo też ciężko mi sobie wyobrazić nadgarstki i palce osoby, która czegoś takiego dokonała, no ale takie są fakty.
Aha. Mhm.
Rekord Guinnessa. Zdaje się, że jeszcze przed nami dwie, dwie porcje pierogów.
A jeszcze ruskie, tak?
Mhm.
Hmm?
Ruskie i jakieś inne bezmięsne.
Jakaś niespodzianka.
Może.
A ruskie? To wiesz, skąd są ruskie?
No z Rusi.
Z Czerwonej Rusi nawet na Ukrainie.
Z Czerwonej Rusi.
Tak, w Ukrainie.
Mhm.
I w Polsce były długo znane, ale nazwa dopiero w dziewiętnastym wieku jakoś przywędrowała. I podobno w ogóle wymyślili ją Polacy, którzy na Ukrainie y, mieszkali właśnie w tym regionie.
Okej.
Taka ciekawostka.
No tak, ale to sko- skojarzenie, że Ruś czy ruskie to, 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 to rosyjskie, no to jest takie po prostu ciekawe zjawisko językowe, kiedy pejoratywne określenie tak samo brzmi jak, jak określenie oznaczające po prostu co innego, geograficznie tutaj.
Mhm. A dobra, a pierwszy udokumentowany przepis na pierogi, wiesz?
No, wydaje mi się, że siedemnasty wiek. Mm, tak, tak.
Brawo. Państwo mogą wiedzieć, ponieważ mm, mogą nie wiedzieć Państwo, ponieważ to nie jest taka oczywista Państwo oglądające nas.
Państwo?
Pierwszy udokumentowany przepis na pierogi, Compendium Ferculorum, tysiąc sześćset osiemdziesiąty drugi rok, pierwsza książka polska kucharska zachowana i Stanisława Czernieckiego. I to był przepis, słuchaj, w którym te pierogi były nafaszerowane nerką cielęcą, ziołami i jakimś łojem. I suto okraszone gałką muszkatołową, pieprzem i solą. W ogóle później tych przepisów się pojawiało coraz więcej i więcej. Słynna nasza polska Julia Child, chociaż w zasadzie Julia Child to się mogła od niej uczyć, ponieważ pani Ćwierciakiewiczówna, Ćwierciakiewiczowa była wcześniej i ona z kolei w swojej książce też bardzo dużo podawała przepisów.
Aha.
I tak jeden z ciekawszych, który znalazłam właśnie a propos ryb, to był z kapustą, z, ze świeżą kapustą słodką, z grzybkami suszonymi i ze śledziem.
Mhm.
To też takie połączenie, nie?
Mhm.
Niebanalne.
No nie.
Mhm.
Ulubione pierogi.
Ulubione no oczywiście ruskie.
Ruskie.
Mhm.
Okej.
Tak.
Czyli jednak boczek.
No ale ruskie nie muszą być z boczkiem.
O.
No ale nie mam nic przeciwko temu boczku, tak? Jeżeli on jest dobrze wytopiony, wypalony odpowiednio.
Naciągam z ruskimi, jakkolwiek by to nie zabrzmiało.
No, <laughs> brzmi smacznie na pewno.
To znaczy, no, w zależności w jakim kontekście.
Właśnie nawet o tym rozmawialiśmy przed chwilą.
Słuchajcie, zamiast szpinaku, którego nie ma, dostaniecie kresowe, dobra?
Dobrze.
Dobra.
Kresowe to jest kiszona kapusta, ziemniaki i cebulka.
Dobra.
Ok?
Tak.
Bardzo fajnie.
Tłuściutkie.
Mhm.
Tak jak lubię też właśnie.
Mhm.
Inne pewnie proporcje są ziemniaków i sera. To jest coś, o czym też dyskusję z moją mamą toczyłam w, w tych ruskich, jakie, powinny, jakie powinny być proporcje ziemniaków i sera.
No. Mhm.
Te są chyba bardziej ziemniaczane niż serowe. Nie? Czy nie?
No ja mam, kurczę, jednak takie wrażenie, że dużo tam sera.
No to prokotół, prokotół niezdolności.
Mhm.
<laughs> Prokotół, <laughs> kurde, naprawdę?
Mhm.
Trudne słowo.
Uwaga.
Protokół niezdolności. Protokół niezdolności, dziękuję.
Uczymy się zagadki.
Baw się, baw się i ucz.
Mówimy zagadkę.
No i teraz wyba wybacz, ale znaczy ja ocenię je tak obiektywnie. Na zasadzie, <laughs> na zasadzie, nie, na, nie, na zasadzie takiej po prostu, że są to mm, pierożki, które mają, no to Boże, powtórzę się tak, świetne ciasto, mm, odpowiednia ilość proporcjonalnie farszu, farsz jest dobrze przyprawiony, ale nie powiem, czy są lepsze od mojej mamy, ponieważ pierogi mojej mamy są najlepsze ruskie.
O, w przeciwieństwie do mnie. Mhm.
No niestety, niestety.
Rozumiem. Prezentują podobny poziom. To <laughs> trzeba mm, oddać.
A z ciekawostek to jeszcze ci mogę powiedzieć taką ciekawostkę, znaczy znowu ci zadam pytanie.
O!
Mm, rekord, ty powiedziałeś o rekordzie w ilości ulepionych pierogów na, na godzinę.
Tak. Tak, tysiąc sześćdziesiąt sześć, przypominam.
A,
Dużo.
a ile waży? tysiąc sześćdziesiąt, a, a ile ważył najcięższy pieróg?
Najcięższy pieróg? Nie wiem.
Największy pieróg na, a, zrobiony w Polsce, bo nie wiem jak na świecie, ale największy, najcięższy polski pieróg, dwa tysiące szesnasty rok, Garwolin, Festiwal Kultury, sto piętnaście kilo. Z mięsem był ten pieróg.
O, zawsze mam.
<laughs> Dobra, dzięki.
Tak.
Wjechały jeszcze pierożki kresowe.
No i jak?
Więc nie jest piętnaście sztuk.
Czyżby najgorzej?
Mm, nie, nie.
O.
Właśnie nie, bo one są najbardziej wyraziste i bardzo mi odpowiada ich połączenie z, z tą kapuchą kiszoną.
Aha.
Mogą być?
Więc daje, ta kapusta daje dziaba. Przyznam szczerze, że jestem już po prostu troszeczkę chyba znużona tym, że jem czwarty rodzaj pieroga.
Jak będzie, to zapraszam.
Ja nie powiem, które są najlepsze, szczerze powiedziawszy, bo mi wszystkie smakują na podobnym poziomie.
Mhm.
A jak już, a nie wiem, czy nie te ba- najbardziej ze względu na wyrazistość. No bo ruskie, dobra, ruskie nie, bo ruskie mojej mamy, tak?
Nawet ten. Mhm.
Mm, z gęsiną?
No ale to jest tak, że albo twojej mamy, albo ci nie smakują?
Mm. Nie, no ale mojej mamy lepsze.
Jasne. Mnie natomiast te, te, te pierożki ekspediują w kierunku moich świątecznych pierogów, czyli grzyby i kapusta. No i u mnie w domu są dużo wyrazistsze te pierogi. Te nadal wchodzą w kategorię łagodne, więc to są moim zdaniem najmniej smaczne z tych wszystkich pierożków, ale nadal są bardzo udane.
Ja bardzo lubię te... Mhm.
Czy mogę wam przerwać nagranie na chwilę?
Tak. Oczywiście.
To damy wam takie pierogi, które są wymyślone przez naszych klientów, dobra?
No pewnie.
To są pierogi, które się nazywają pierogi pizza. Nie wiem, czy jedliście. E, bo to było tak, bo taka sytuacja była, że po prostu rodzice już kupili jakieś obiady dla dzieci. Tutaj. Te dzieci wpadały tutaj jeść. Wiecie, jak jedzą dzieci, jak muszą wpaść na obiady.
O, no tak, wiadomo, oczywiście.
Spotkaliśmy się z nimi i ustaliliśmy, że będą pierogi, które dzieci zjedzą może na początku po nazwie, a potem po smaku. I tyle wam o tym powiem.
Mhm.
Dobra? I dostaniecie te
Dobrze, super.
Dobra.
Mhm.
pierogi i, i już. No.
Dobra.
I, I tych w ogóle nie wliczamy do niczego, to tak z ciekawości, jako ciekawostka.
No, no dobra.
Dobrze, dobrze, dobra.
Dziękujemy.
I to tak dosłownie młody na chętnie.
I będziemy
I
Lądować nietypowo.
lądować na deser.
po
Wjadą pierogi z pizzą.
Będą to jedyne smażone albo pieczone pierogi tutaj w zestawie, co jest miłą yy, odmianą.
Mhm. Mhm.
Idą.
Ale o, i my wszystko zjemy, widzi pan, tacy jesteśmy.
pizza. Tak, słuchajcie, zjecie wszystko.
A już tutaj pękamy,
Ojej,
Już
pękamy, pękamy.
Jezu, no to już pan, już pan, pana poniosło troszkę. No to to wygląda hardkorowo.
Tak, ma radę.
Yy, jeszcze nie spróbowałam, ale już wiem, dlaczego dzieci je lubią, ponieważ wypływa z nich yy, ser i są kolorowe. Tak.
Zrobili
Yy, pa, pa, pachnie pizzą.
Tak, tak, tak.
Tak, to jest w ogóle niesamowite. Faktycznie te pierogi wyglądają w środku jak pizza, pachną pizzą, a czy smakują?
Ale jak to psychikę poprawi, ja jestem za. Raz już nie, dwa razy ser.
To są pierogi mm, dla mnie na kaca.
Ser nie, nie, mięso to już mam
Kacrogi.
To są kacrogi totalnie.
ale chcę ruskie na biegu.
Yy, tak, no nie na, nie na, nie na dzisiaj, w sensie, że mm, dzisiaj nie docenię w pełni ich kunsztu, ale tak.
Mhm.
Albo na jakąś dietę taką yy, na masę.
<laughs> Ja powiem tak, króciutko. To jest w mojej skali trójeczka z mikro, mikro minusem.
To idzie dalej mięso.
Ja myślałam o dwa plus, ale ja tutaj,
Aha.
Tak, mamy mięso cztery na zamówienia już mamy.
ale...
Okej, dobra, no to podyskutujmy w takim razie.
Mhm.
Zejdziecie może chwilę.
Mhm. No bo, kurczę, mm, no ale widzisz, no właśnie to są, czy subiektywne, te oceny są subiektywne.
Dlaczego? Mhm. Oceniasz to, co byś ty chciała jeść.
Tak, tak. Chciałam być bardziej, y, znaczy obiektywna w tych ocenach, czyli oceniam coś, nie mogę oceniać czegoś słabiej tylko dlatego, że To nie jest moje, moje danie, nie?
Mhm.
Tylko jakby oceniam jakość tego dania i jakość miejsca wobec innych rzeczy podobnych.
Mhm.
To wtedy tak, to masz rację. Mhm.
To jest pierogarnia, klasyczna pierogarnia.
Tak, tak.
Tutaj nie ma, nie ma ani warunków, ani nastroju, żeby coś robić.
Żeby robić Michelin.
No myślę jak myślę, ale masz na przykład pierożki pizzę.
Nie, to jest Michelin, tak, to jest Michelin, pierogi, tak, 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 oczywiście, tak,
Ale masz na przykład pizza pierogi. Dodatkowo masz człowieka, który ci o tym opowie.
tak. Mhm.
Dodatkowo masz naprawdę dobre składniki. Nie jest to robione na odwal się.
Mhm.
E, Dlatego mówię trójka z maleńkim, maleńkim minusem, ze względu na to, że to jest, no to właśnie, to jest ta kategoria nie moja. To znaczy ja do pierogarni w tej chwili, jeżeli miałbym pójść, to tutaj po raz drugi, bo, bo jest bardzo fajnie po prostu i tyle.
Mhm. Mhm.
Więc tak.
Poklejone, dobra. Poklejone kluchy Michelin wśród pierogarni.
<laughs> Niech będzie.
Polecamy.
Trzymajcie się.
Panie, panowie, chłopcy, dziewczęta. Tutaj pierożek z, z złą dziurkę wjechał.
No, przepraszam.
Ale jeszcze nic nie ubrudziłeś się.
No nie, sałatka. Kapustka.
Nic się nie ubrudziłeś jeszcze. To ja się wyprztykałam chyba z tych ciekawostek.
Mm.
Myśmy lecieli jak...
Mm.
Sposób
Cały czas, cały czas sprzętem.
pierogi ruskie.
Słucham?
Trzęsiesz sprzętem.
Przepraszam.